Ej, w ogóle ja sobie teraz coś uświadomiłam, słuchajcie. Farquaad, yy, oczywiście ze Shreka, no bo od kogo innego. Yy, Edna, jeśli dobrze pamiętam, z Iniemamocni, bo dość dawno oglądałam. Yy, I ten gościu z yy, Loraxa, znacie. Jeśli nie pamiętacie albo nie znacie, to wam przedstawię. Yy, tak w skrócie około. Lorax yy, to, był, to była taka ogólnie włochata postać z wąsami. I ten film przedstawia, jak bardzo zaśmiecamy nasze środowisko, coś takiego Wall-E, tylko bardziej to um, o plastiku, coś takiego. Polecam, bo ogólnie mega fajny film, um, bajka właściwie, mega ją lubię. Y, I um, ten Farquaad, Edna i tamten gościu, co sprzedawał y, powietrze w butelkach. Tak, powietrze w butelkach, dziwne. Y, to oni wszyscy są z jednej rodziny. Jak... <coughs> Czy je, e, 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 ja się nazywa, sorry, to tam z tego z Loraxa właśnie. Yy, jakby właśnie obejrzyjcie sobie te trzy filmy, jeden po drugim i uświadomcie sobie, jak oni są podobni. Albo wpiszcie sobie y, zdjęcie na przykład y, właśnie tą, nie wiem, znajdźcie właśnie y, y, powiedzmy Lorax, y, y, zła główna post, y, tam zła postać, y, wpiszcie sobie Edna iniemamocni i Farquaad y, tam Shrek. I jak wyskoczą wam te trzy obok siebie osoby, pomyślcie sobie i zobaczcie, jacy oni są podobni. Podobni. Wszyscy czarne włosy, wszyscy są nisy, no idealnie po prostu, no idealnie. Jakby ja po prostu, oni są tak, te osoby są tak podobne do siebie, tylko Edna jest właśnie kobietą. <laughs> Tak jest. Nie, ale dosłownie, no to jest po sto procent. Rodzeństwo. Rodzeństwo.